Babci śniło się, że pod drewnianymi belkami podłogi w mieszkaniu zięcia grasują szczury. Już sama zresztą nie wiedziała, czy to sen, czy naprawdę słyszała chrobotanie. Odgłosy nasiliły się zwłaszcza po Wigilii, na którą zięć zaprosił ich właśnie do tego pokoju. Była przepiękna choinka, dwanaście potraw i kolendy i tylko babcia jakoś nie mogła uwolnić się od złego nastroju. Coś jakby dusiło ją w środku, a w pomieszczeniu, gdzie świętowali, wyczuwała złowrogie zimno, jak w kostnicy. Zięć przy okazji wigilijnej co jakiś czas ocierał łzy. Mówił, że jej przebaczył. Babcia jednak nie wierzyła w te zapewnienia, podobnie jak w to, że dziwne odgłosy spod podłogi to był tylko sen. Nie mogła uwierzyć również w to, że jej ukochana wnuczka Kasia zostawiła męża i dziecko i uciekła do innego mężczyzny. Podczas wigilijnej kolacji mało rozmawiali o Katarzynie. Wszyscy robili dobrą minę do złej gry. Po co podrażniać niezabliźnione jeszcze rany? Mama Kasi i teściowa Janusza z trudem przyjęła do wiadomości fakt, że jej rodzona córka opuściła męża i trzyletnie dziecko, by związać się z innym mężczyzną. Jak mogła tak haniebnie postąpić? Choć trudno było w to uwierzyć, es em esy, które przysłała, nie kłamały. Janusz i Kasia mieszkali na parterze piętrowej po niemieckiej kamienicy w małej miejscowości na południu Polski. Na górze mieszkała teściowa mężczyzny ze swoją matką. Ojciec Kasi już nie żył. W domu było biednie, ale swojsko. Wkrótce po ślubie na świat przyszło dziecko, mały Mateuszek. Dwudziestopięcioletnia Kasia zakochała się w dziecku bez pamięci. Janusz z wykształcenia elektryk nie mógł znaleźć stałej pracy, ale jako złota rączka imał się różnych dorywczych zajęć. A to naprawił komuś instalację elektryczną, a to zrobił elektrykę w samochodzie. Zdarzało się, że w domowym budżecie była pustka, a przecież malucha trzeba wykarmić. Tygodniami bazowali więc tylko na skromnej pensji teściowej, w nocnych zmian z piekarni. Wraz z prozą codzienności ulotniła się też małżeńska namiętność. W łóżku młodych wiało nudą. Nie kochali się zbyt często. Kasia była zbyt zaabsorbowana synkiem, by myśleć o tych sprawach. Janusz z kolei łapał się na tym, że żona przestała być dla niego atrakcyjna. Zaczął fantazjować o namiętnym seksie, którego już dawno nie zaznał. Nie wiedział nawet kiedy, ale zapragnął kochanki.
Wiolę poznał, wykonując zlecenie w oddalonej o dwadzieścia kilometrów wsi. Miał tam naprawić instalację elektryczną. Na miejscu spotkał właśnie ją, prawdziwą seks-bombę o dużych piersiach i odpowiednio zaokrąglonej figurze. Gdy zapukał do drzwi, otworzyła mu kobieta świadoma swoich walorów, ubrana w obcisłą bluzeczkę z mocnym makijażem, kreską pod oczami i szminką na ustach w kolorze rubinowym. Janusza owiała woń silnych damskich perfum. Tego przedpołudnia oprócz naprawienia elektryki wypił także kawę, którą zrobiła Wiola. Szybko zresztą przeszli na ty. Oboje poczuli już tą chemię. Na zakończenie wymienili się numerami telefonów. Nie pamiętał już nawet, kto zadzwonił pierwszy, w każdym razie spotkali się ponownie. Wkrótce wybuchła wielka namiętność. Mąż Wioli, czterdziestopięcioletni magazynier, jak sama przyznała, nie miał już ochoty na te sprawy, a ona była młoda i chciała jeszcze korzystać z życia. Janusz zrewanżował się opowieścią o swojej Kasi, która całą swoją uwagę poświęcała dziecku. Oboje, nieusatysfakcjonowani seksualnie, jechali na jednym wózku. No i oboje zdradzali. Jak prowadzić podwójne życie, by nie wyszło ono na jaw? Najważniejsza w zdradzie jest logistyka. Mieszkańcy dużych miast mają o wiele łatwiej, mogą się zaszyć gdzieś w wynajętym apartamencie czy pokoju hotelowym. Szansa spotkania kogoś znajomego minimalna. Na prowincji jednak jest z tym dużo trudniej. We wsi Janusza nie było żadnych pokojów do wynajęcia, a pokazanie się tam z kochanką wiązało się z ogromnym ryzykiem. Z kolei w miasteczku, gdzie Wiola pracowała, był tylko jeden przydrożny hotel. Janusz już nawet planował namiętną noc, gdy skojarzył, że recepcjonistka to dobra koleżanka Kasi, a więc i ta możliwość odpadała. Gdy nadeszło lato, wpadł na pomysł spotkań w plenerze. Mniej więcej w połowie drogi między ich miejscowościami znajdowało się mało uczęszczane jeziorko po dawnej żwirowni. Świetnie znał to miejsce, bo czasem przychodził tu na ryby. Wiola z entuzjazmem przystała na propozycję randki na łonie natury. Wkrótce spotkania na żwirowni weszły na stałe do ich kalendarza. Janusz praktycznie całe swoje życie dostosował do schadzek z kochanką. Gdy wyjeżdżał na zlecenia, tak planował czas, by w drodze do bądź od klienta zajechać nad jeziorko przynajmniej na jeden numerek. By znaleźć więcej czasu na schadzki, ofiarował się nawet, że będzie jeździł do lokalnego dyskontu spożywczego po zakupy. Wszystko po to, by wyrwać się z domu i móc skręcić na żwirownię. Głównie uprawiali seks. Podczas odpoczynku od miłosnych uniesień rozmawiali o swoich małżeństwach. Czy łączyło ich coś jeszcze? Janusz nie zastanawiał się zbytnio nad tym. Z czasem zaczął dostrzegać, że oprócz swojej seksualności Wiola nie miała zbyt wiele do zaoferowania. Choć żona w sprawach seksualnych wypadała gorzej, życiowo prezentowała się dużo lepiej. Kasia była przy niej ułożoną, stabilną osobą, którą cechowała odpowiedzialność i mądrość. Janusz co prawda dostrzegał te zalety, ale ostatecznie bladły one przy gorączce rozgrzanych ciał.
Gdy skończyło się lato, coraz trudniej było kochankom organizować schadzki. Nadeszła jesień, a wraz z nią chłody i deszcze. Spotkania na zalanej żwirowni przestawały być przyjemne. Kilka razy zamiast oddawać się uciechom cielesnym, musieli się chować w niewygodnym samochodzie. Zdarzało się, że pogoda była tak okropna, że wręcz odechciewało się rozkoszy. Na domiar wszystkiego, im dłużej się znali, tym mniej było w tym wszystkim namiętności, no, przynajmniej ze strony Janusza. Jego oblubienica zaczęła go męczyć, a nawet irytować. Szybko uświadomił sobie, że poza łóżkiem niewiele chciałby mieć z nią wspólnego. Była to kobieta mało inteligentna, za to apodyktyczna. Lubiła postawić na swoim. Miała dominujący charakter i potrafiła strzelić focha. Dla kaprysu spóźniała się na spotkanie tylko po to, by Janusz na nią czekał. Odstręczało go między innymi to, z jaką pogardą wypowiadała się o swoim mężu. Z jej opowieści wywnioskował, że był to człowiek bardzo zakochany w swojej żonie, której chciałby dosłownie uchylić nieba. Tymczasem ona określała go jako starego capa albo mówiła o nim mój dziad. Naśmiewała się z niego, opowiadając intymne szczegóły ich relacji, zdradzające jego niemoc. Chwaliła się też tym, że go wykorzystuje. Janusz słuchał, jednak w rzeczywistości żal mu było tego człowieka, a swoją kochanką coraz bardziej się brzydził. Nie mógł jednak zerwać znajomości. Uzależnił się od przyjemnostek seksualnych, w których Wioleta była mistrzynią. Z czasem przestały wystarczać jej jedynie spotkania w plenerze, zwłaszcza że aura się do tego nie nadawała. Na początku przebąkiwała tylko, a później snuła coraz bardziej dalekosiężne plany. Pewnego razu pojawił się temat rozwodu. Stwierdziła, że ona swego starego zostawi bez wahania i oczekuje, że Janusz zrobi to samo z żoną. Zareagował zdziwieniem. Odrzekł, że nie zamierza się rozwodzić. Nawet jeśli z Kasią nie wychodzi im w tych sprawach, to ma jeszcze synka Mateusza, którego kocha. Wioletta, gdy to usłyszała, wpadła we wściekłość. Zaczęła go wyzywać, krzyczała głośno, że ona nie jest dziwką i za darmo dupy nie będzie dawać. Darła się tak donośnie, że Janusz obawiał się, że jeszcze ściągnie kogoś na żwirownię. W końcu wsiadła w auto i odjechała z piskiem. To był początek gehenny. Przez następne dni dostawał od niej całe serie es em esów. Sytuacja stała się nie do wytrzymania. By nie słyszeć ciągłych dzwonków i nie ściągać na siebie podejrzeń, całymi dniami chodził z wyłączonym aparatem. W końcu, nie wiedząc co zrobić, umówił się na kolejne spotkanie. Randka tym razem zmieniła się w ciąg pretensji i tłumaczeń. Wioleta na zmianę albo płakała, albo krzyczała. W końcu w jej słowach zaczęły pojawiać się groźby, a wyrażenia, których używała, były coraz bardziej wulgarne. Myślałeś, kurwa, że se poruchasz nic? Ty chuju jeden. Albo odejdziesz od tej lafiryndy i tego bachora, albo ona się o wszystkim dowie, o wszystkim, słyszysz? Darła się tak głośno i gestykulowała na tyle agresywnie, że Janusz zaczął odczuwać strach. Dobrze. Rozwiodę się z Kasią, zostawię ją, tylko proszę nic jej nie mów. Wydusił z siebie w końcu.
Rozwścieczonej kochanicy to jednak nie wystarczało. Przycisnęła go do mury, domagała się jasnych deklaracji. Do końca listopada pozew rozwodowy miał być złożony, a jeżeli nie, ona zrobi wszystko, co w jej mocy, by żonka dowiedziała się o romansie. Do domu wrócił pełen niepokoju. Przez następne dni żył jak w matni, każde wyjście było złe. Ani myślał rozwodzić się z żoną, co prawda Kasi już nie kochał, ale nadal ją szanował. Poza tym kochał swojego synka. Jeśli jednak się nie rozwiedzie, ta idiotka z pewnością zrobi wszystko, by rozbić mu małżeństwo. Najgorsze, że po okrutnej awanturze na żwirowni zaczął po prostu bać się jej. Zdawał sobie sprawę, że był słabszy psychicznie, dlatego nie umiał zerwać znajomości. Szantaż go paraliżował. Nadal więc brnął w labirynt kłamstw. W korespondencji, jaką między sobą wymieniali, podtrzymywał deklarację, że się rozwiedzie. Kłamstwa rodziły nowe kłamstwa. Im bliżej było początku grudnia, tym więcej zmyślał. Pewnego razu odpowiedział jej nawet, że jest już po trudnej rozmowie z Kasią i że wyznał jej całą prawdę. Równocześnie odwlekał kolejne spotkanie, twierdząc, że jest chory. W tamtym czasie bardzo żałował wszystkich seksualnych uniesień i tego, że dał się wciągnąć w tę kabałę. Pewnego dnia kochanica napisała mu, że odchodzi od starego. Gdy usłyszał, że ma innego, płakał całą noc, jak się wyraziła. Ale zgodził się dać jej rozwód. Janusz uświadomił sobie, że zniszczył życie również Bogu ducha winnemu człowiekowi. Przybiło go to jeszcze bardziej. Zbliżał się grudzień. Janusz nie mógł nadal udawać choroby i migać się od spotkania. Wiadomości od Wiolety stały się natarczywe. Jak szalona słała es em esy. W wyobraźni słyszał przeraźliwy krzyk po wyznaniu, że wcale nie ma zamiaru się rozwodzić, że to wszystko było kłamstwem. Zdawał sobie sprawę, że nie jest w stanie powiedzieć jej tego prosto w oczy. Czuł do siebie coraz większą odrazę. Jak to on, mężczyzna, boi się jakiejś niezbyt mądrej kobiety? W nocy przed spotkaniem długo nie mógł spać. Oddech miał płytki i nerwowy. Wiedział, że dłużej nie zniesie tego napięcia. Postanowił załatwić sprawę raz na zawsze. Umówili się po południu. Janusz przyjechał na żwirownię poddenerwowany. Przez cały czas zastanawiał się, czy jest w stanie zrobić to, co planował. Gdy zatrzymał auto, ona już czekała. Ubrana jak zwykle wyzywająco, z wysoko zadartym nosem. Pocałowała go namiętnie. Wsiedli do jego samochodu. Janusz nie patrzył jej w oczy. Przez chwilę milczeli. Nie będzie żadnego rozwodu, powiedział. Co? Co ty mówisz? Wiola instynktownie podniosła głos. Poczekaj, zaraz ci wszystko wyjaśnię, tylko coś przyniosę, powiedział i wyszedł z auta.
Z bagażnika wyciągnął ciężki, metalowy klucz do kół. Deszcz padał rzęsiście. Podszedł do auta od strony pasażera. Przed otwarciem drzwi rozejrzał się jeszcze dookoła. Nie było żywej duszy. Złapał za klamkę i nachylił się. Wiola nie zdążyła zareagować, kiedy spadł na nią pierwszy cios. Był na tyle mocny, że rozbił jej czaszkę. Z głowy zaczęły spływać strugi krwi. Jedną ręką chwycił ją za szyję i zaczął dusić. Drugą okładał ją metalowym prętem. Próbowała krzyczeć, ale wkrótce straciła siły. Kilka kolejnych uderzeń pozbawiło ją przytomności. Jedno trafiło w twarz, łamiąc nos i wybijając zęby. Gdy poczuł, że ciało nie stawia oporu, wywlókł je na zewnątrz. Zadał jeszcze kilka silnych ciosów. Następnie, dla pewności, z całej siły zacisnął dłoń na jej szyi. Trzymał tak z dobre dwie minuty. Twarz Wioli stała się purpurowa. Z góry czaszki i z nosa obficie ciekła krew. W końcu zwolnił uścisk. Sprawdził. Nie było oddechu ani tętna. Dopiero wtedy ogarnął go lęk. Uświadomił sobie, że zabił człowieka. Co robić? Pospiesznie wyciągnął z bagażnika kawał wykładziny, który został mu z jakiegoś remontu. Owinął nim ciało. Wcześniej przeszukał jej wszystkie kieszenie, zabrał telefon komórkowy i portfel. Zwłoki zaniósł w chaszcze nad jeziorkiem. Woda była tam płytka. Rzucił trupa bezładnie, przykrywając jedynie gałęziami. Do domu dotarł dopiero po kilku godzinach. W lesie porzucił zakrwawioną bluzę. W kałuży umył klucz do kół. Z przerażeniem zauważył plamy krwi na tapicerce auta. Ubrudzone było też siedzenie pasażera. W najbliższym supermarkecie szukał odplamiaczy. Później na stacji benzynowej próbował wycierać ślady. Nadaremnie. Przed domem zatrzymał się na chwilę. Chwycił telefon komórkowy Wioli. Znalazł numer jej męża i wystukał es em es a. Przeprowadziłam się do kochanka, nie szukaj mnie i nie dzwoń, zmieniam numer. Wysłał, po czym wyłączył telefon. Wszedł do mieszkania, wymuszając na sobie uśmiech. Mały Mateuszek podbiegł przytulić się do taty. Janusz dał mu całusa w czoło. Przez kilka następnych dni pozornie wszystko było w porządku. Jednak przeszywał go niepokój. Gdy tylko mógł, sprawdzał lokalne gazety i słuchał wiadomości. Na noc brał tabletki uspokajające. Nadeszła sroga zima. Podwórko przed ich kamienicą pokryła gruba warstwa śniegu. Pewnego dnia siedział jak zwykle przed telewizorem, gdy do salonu weszła Kasia. Słuchaj, co się działo w twoim aucie? Biłeś się z kimś czy co? Rzekła. Gdy to usłyszał, po jego ciele przeszedł dreszcz. Na chwilę zupełnie go zamurowało, zabrakło mu dosłownie języka w gębie. Ale o czym ty mówisz? Wydusił z siebie. O czym? Nie udawaj głupka. Co to za plamy krwi na fotelu? Rzekła, patrząc na niego badawczo.
Dopiero wtedy skojarzył, że zupełnie zapomniał o zakrwawionych siedzeniach. Żona, która nie miała prawa jazdy, rzadko odwiedzała garaż. Prawdopodobnie dlatego uznał, że może auto zostawić w takim stanie. A co ty robiłaś w garażu? Spytał blady jak papier. Co to za plamy? Mów mi! Czuł wyraźnie, że nogi w łydkach mu się trzęsły. Nic, zraniłem się w rękę podczas jednego zlecenia, bąknął. Żona nie spuszczała z niego wzroku. A kto to jest Wiola? Spytała. Wiola? O czym ty mówisz? Nie wiem. Odparł, pozorując zdziwienie. Wyjęła wtedy z kieszeni mały, różowy telefon komórkowy. Włożony był w etui z wyraźnie napisanym imieniem. Widać było na nim również czerwone, wyschnięte plamy. Janusz na ten widok zupełnie stracił rezon. Przypomniał sobie, że włożył aparat do szuflady auta przy desce rozdzielczej. Głos mu się łamał, starał się jak mógł, aby ukryć zdenerwowanie. To telefon klientki. Podwoziłem ją do sklepu budowlanego, musiała go zostawić. Dobrze, że znalazłaś, muszę go oddać. Czuł, że słowa brzmiały nieautentycznie. Kasia patrzyła na niego w ciszy jeszcze przez chwilę, po czym położyła aparat na komodzie. Coś przede mną ukrywasz, rzekła. Pokręcił tylko przecząco głową. W ciągu następnych kilku dni już o sprawie nie rozmawiali. Jednak nie mógł pozbyć się wrażenia, że żona domyśla się prawdy. Po jakimś czasie w lokalnych mediach pojawił się komunikat o znalezieniu kobiecych zwłok na żwirowni, dwadzieścia kilometrów od ich miejscowości. Z artykułu wynikało, że ciało było mocno zmasakrowane. Policja próbowała ustalić tożsamość znalezionej osoby. Janusz robił co mógł, by uwolnić się od lęku. Jednak gdy zobaczył wiadomość w prasie, strach powrócił. Nie spodziewał się, że tak szybko znajdą trupa. Zbliżały się święta. Media podały kolejną wiadomość. Znalezione zwłoki należały do dwudziestopięcioletniej Wiolety, mieszkanki sąsiedniej miejscowości. Jej mąż, który zeznawał na policji, twierdził, że uciekła do kochanka. Policji apelowała do wszystkich osób mogących mieć jakąkolwiek wiedzę o sprawie, by zgłaszali się do komendy. Tego dnia, gdy wiadomość ukazała się w lokalnym dzienniku telewizyjnym, oglądał go razem z żoną. Zrobił się śmiertelnie blady. Wydawało mu się, że każde spojrzenie Kasi mówiło: dobrze wiem, że to ty. Gdy wychodziła z domu, ogarniał go lęk, że wróci w towarzystwie policji. W nocy w ogóle nie sypiał. Gonitwa myśli nie opuszczała jego głowy. Była może czwarta nad ranem. Siedział w kuchni przy zgaszonym świetle, gdy dobiegł go dźwięk otwieranych drzwi.
To Kasia wyszła z sypialni, zapewne do toalety. Gdyby nie ona, nie musiałbym się niczego bać. Przecież to wszystko było jej winą. Podniósł się najciszej jak potrafił. Otworzył szafkę z narzędziami, wyjął stamtąd młotek. Następnie skierował się w stronę łazienki. Kasia wychodząc zauważyła stojącego za drzwiami męża. Janusz, co ty? Nie zdążyła wypowiedzieć całego zdania. Mocny cios w skroń pozbawił ją przytomności. Zdołał chwycić ciało, zanim upadło, i zaciągnął je do salonu, gdzie wymierzał kolejne ciosy. Rozległo się gruchnięcie pękniętej kości. Z ust i nosa żony wypłynęła krew. Położył zwłoki na podłodze, pobiegł do łazienki po ścierkę. Miał czas do rana. Mały Mateuszek spał na górze u babci, a teściowa pracowała na nocnej zmianie. Gorączkowo zaczął wycierać plamy. Kasia już nie pójdzie na policję, już nikomu nic nie powie. Gdzie cię ukryć, kochanie? Zastanawiał się, gdy jego wzrok padł na podłogę w kącie pokoju. Drewniane belki od dawna tam wymagały i wymiany. W kilku miejscach odchodziły od legarów, a pod podłogą domu było jeszcze dobrych kilkadziesiąt centymetrów głębokości. Dłużej się już nie namyślał. Zgodnie z przypuszczeniami między legarami było wystarczająco miejsca. W sam raz dla żony. Wcisnął tam zwłoki. Wziął także część rzeczy z jej szafy, ubrania, kurtkę zimową i buty, a także kosmetyki z łazienki. Wszystko to położył w sąsiedni legar obok. Na górę powtórnie nasunął belki. Następnego dnia Janusz czekał na teściową, gdy wracała z nocnego dyżuru. Na jej widok zrobił załamaną minę. Nasze małżeństwo runęło w gruzach. Pokazał jej es em es. Odchodzę od ciebie, jestem zakochana w kimś innym, nie szukaj mnie i nie dzwoń, nie odbiorę. Matka Katarzyny nie mogła uwierzyć w to, co widziała. Jak to odeszła? Nie mieściło jej się to w głowie. Janusz twierdził, że gdy rano się obudził, Kasi już nie było, wyjechała w nocy. No niech mama patrzy, rzekł, pokazując pustą szafę. Zabrała swoje rzeczy. Starsza kobieta osłupiała. Na początku sądziła, że to może jakieś nieporozumienie, a może żart. No jak to, żeby Kasia zostawiła swoje dziecko, które kochała nad życie? Może pokłócili się tylko i wróci za kilka godzin. Nadzieja jednak szybko umarła, gdy do niej dotarł es em es. To Janusz wystukał go na telefonie zamordowanej żony. Mamo, wyprowadziłam się od Janusza, jestem zakochana w kimś innym, opiekuj się Mateuszkiem, nie szukajcie mnie i nie dzwońcie, i tak nie odbiorę. Kobiecina drżącymi rękami wystukała numer, jednak telefon był wyłączony. Tak minęło kilka dni. W tym czasie zięć świetnie odgrywał rolę załamanego męża. Potrafił nawet zmusić się do płaczu. Dwie starsze kobiety, teściowa i babcia, z braku alternatywy w końcu zaczęły we wszystko wierzyć. Babcia, gdy pierwszy raz to usłyszała, o mało nie dostała zawału. Wielkie łzy ciurkami spływały jej po policzkach. I mały Mateuszek pytał, gdzie jest mama? W odpowiedzi słyszał, że mama jest chora i musiała pójść do szpitala.
Taki stan rzeczy utrzymywał się przez kilka tygodni. Co jakiś czas do matki Kasi docierały es em esy rzekomo pisane przez córkę. W rzeczywistości pisał jej Janusz. Chodziło o to, by teściową uspokoić, by niczego nie podejrzewała. Pisał: mamo, u mnie wszystko dobrze, ucałuj Mateusza, jak się urządzę, przyjadę, na razie nie dzwońcie. Gdy próbowała oddzwaniać, telefon milczał jak zaklęty. Tymczasem zbliżały się święta. Trzeba było zorganizować wigilię. Janusz zaprosił babcię i teściową do siebie, udekorował choinkę, a stół wigilijny postawił dokładnie nad miejscem ukrycia zwłok. Na początku co prawda bał się, że zdradzi go smród gnijącego ciała, ale o dziwo wcale nie śmierdziało. Widocznie ostry mróz zatrzymał proces rozkładu. Podczas świątecznej kolacji podzielili się opłatkiem. Śpiewali kolendy i wręczyli sobie prezenty. Było też dwanaście potraw, które przygotowała teściowa wspólnie z babcią. To w tamtym czasie staruszka zaczęła mieć pierwsze dziwne sny. Śniło jej się, że pod podłogą coś chrobocze, jakby myszy gracowały. Matka Kasi nie mogła z kolei uwolnić się od myśli, że córka nie pisze jej prawdy. Wiadomości od niej, po których zawsze wyłączała telefon, wydawały się jej nienaturalne, jakby nie ona je pisała. Obudziła się pewnego ranka z silnym przekonaniem, że stało się coś złego. Podjęła więc decyzję o pójściu na policję. W dniu, w którym zamierzała pojechać do miasta, Janusza nie było w mieszkaniu. Miał dziś zlecenie. Babcia znów opowiedziała jej o swoim śnie. Słuchaj, wydaje mi się, jakby pod podłogą coś było, szczury czy co, rzekła. Obie więc zeszły do mieszkania na dole. Zima zelżała i zrobiło się znacznie cieplej. Gdy weszły do pokoju, poczuły dziwny swąd. W powietrzu czuć było lekki zapach stęchlizny. Co tu taki odór? Zastanawiała się Basia. Nieprzyjemny zapach nasilał się właśnie w miejscu, skąd miały dochodzić te odgłosy, które śniły się babci. Belki były tam luźne, gdy się nadepnęło, całe odchodziły. Zajrzyjmy tam. Mały Mateusz w tym czasie biegał po pokoju. Staruszki nachyliły się nad podłogą, gdy drzwi do mieszkania się otworzyły. Wszedł Janusz. Kiedy zobaczył, że obie grzebią coś przy belkach, zbladł, ale zdołał się opanować. Wiedział, że to już koniec. Zresztą spodziewał się tego od dawna. Wziął do ręki kawałek papieru i długopis. Napisał coś pospiesznie, wcisnął kartkę do ręki synkowi, następnie obrócił się i wyszedł. Wsiadł do samochodu i odjechał. Na kartce napisane było: przepraszam was. Nie chciałem. Po zdjęciu belek z legarów w kącie pokoju ukazał się straszny widok. Przerażone kobiety rozpoznały zwłoki swojej ukochanej córki i wnuczki. Z ciała uciekały myszy. Babcia Kasi przysiadła na fotelu, łapiąc się za serce. Ojcze nasz, któryś jest w niebie. W tym czasie Janusz był już na komendzie policji w najbliższym miasteczku. Chciałbym złożyć zeznania. Zabiłem swoją żonę i kochankę. Dyżurny osłupiał.
Tekst z magazynu Detektyw z dnia dwudziestego sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku autorstwa Krzysztofa Struga czytała dla Was Maria Dybizbańska.